Hej, jestem Weronika i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Jest sobota, wstałam dzisiaj z myślą, że sobie odpocznę po całym tygodniu szkoły, ale jak tylko podniosłam się z łóżka i spojrzałam na mój pokój, to zobaczyłam, w jakim jest stanie i uznałam, że czas to zmienić, muszę to posprzątać. Zaczęłam układać rzeczy, które miałam porozrzucane, ale potem zobaczyłam, że w szafkach w sumie też mam bałagan, bo już dawno takiego gruntownego sprzątania nie robiłam. I zaczęłam wyciągać wszystkie rzeczy z mojego biurka i z innych szafek. Teraz leżą tam za mną na łóżku. Mam bardzo dużo rzeczy w biurku, które nie są mi potrzebne, dlatego muszę z nimi coś zrobić. I trochę to biurko przeorganizuję, zrobię tu więcej miejsca i będzie bardziej dla mnie praktyczne. Taki przynajmniej jest plan. Realizacja może trochę zająć, ale mam czas w sumie, nigdzie mi się z tym nie śpieszy.
Nie wiem, czy to po mnie widać, ale trochę się przeziębiłam i z godziny na godzinę czuję się coraz gorzej. Trochę mnie złapał jakiś katar, tak zatoki mnie bolą, nie wiem, mówię naprawdę, teraz czuję się słabo. Muszę się szybko wyleczyć, bo w poniedziałek mam wycieczkę do Energylandii i nie chcę tego przegapić, ani jechać tam właśnie z katarem. Dlatego odpuszczam dzisiejszy trening, bo mam zajęcia od osiemnastej do dwudziestej, ale nie dam rady przez dwie godziny tańczyć, to by się źle skończyło. Te ostatnie dwa dni były dla mnie bardzo ciekawe, nie byłam w szkole, tylko na Trimunie, to jest Tri-City Model United Nations. To jest taka symulacja obrad O N Z. Teraz był akurat Trimun tutaj w Gdyni, więc blisko mnie. Byłam tam na wolontariacie. Moja rola nie była jakaś szczególnie istotna, bardziej polegała na roznoszeniu karteczek albo noszeniu wody. Taka pomoc organizacyjna, ale za rok chciałabym być delegatem, czyli brać udział w dyskusjach. Polecam wam o tym poczytać w internecie, bo ja nie jestem w stanie tego tak dokładnie wytłumaczyć. Także tam byłam przez dwa dni. Wczoraj wieczorem była jeszcze taka mała impreza w klubie integracyjna. Było bardzo fajnie, dużo tańczenia, ale za to teraz jestem przeziębiona, więc muszę dać swojemu ciału odpocząć. Hej, jest poniedziałek po dwudziestej pierwszej. Przed chwilą byłam na basenie i mam jeszcze trochę mokre włosy, bo brałam prysznic, A za jakieś pół godziny będę musiała wychodzić, bo jadę na zbiórkę, jedziemy ze szkołą na wycieczkę do Energylandii. Zbiórka jest o dwudziestej drugiej czterdzieści, więc dosyć późno. Wtedy będziemy jechać autokarem całą noc, rano będziemy tam przez cały dzień właśnie w Energylandii, na kolejkach. Potem wieczorem wsiadamy znowu w autokar i już rano w środę o piątej będziemy z powrotem w Gdyni. Krótka wycieczka, ale wrażeń będzie raczej dużo. To nie jest wycieczka klasowa, tylko mamy taki szkolny klub turystyczny i to działa tak, że jak jest ogłoszona wycieczka, to z każdej klasy można się zgłosić i pojechać. Na pewno będzie bardzo fajnie. Ja uwielbiam takie parki rozrywki. W Energylandii akurat nigdy nie byłam, więc zamierzam iść na wszystkie kolejki, zwłaszcza te najbardziej ekstremalne, bo ja lubię taką adrenalinę, jak się zjeżdża. Myślę, że ponagrywam dla Was trochę materiałów z tego wyjazdu. Zobaczymy, czy mi się uda, bo też jak się jest na takiej wycieczce, to potem nie myślę do końca o nagrywaniu, ale postaram się. Ciekawa jestem, czy będziemy dzisiaj spać w autokarze. Trochę by się przydało, żeby mieć jutro siłę na ten cały dzień, ale wiadomo, jak to wygląda, raczej spania dużo nie będzie. Jest prawie czternasta, jesteśmy tu od dziesiątej i w ogóle nie ma żadnych kolejek, bo jest koniec września i jest jeszcze taka brzydka pogoda, właśnie zaczęło padać, więc nie ma praktycznie wcale ludzi, tylko jakieś wycieczki oprócz nas. Nie musimy czekać, od razu podchodzimy i wchodzimy i zjeżdżamy. Aż nam się przed chwilą tak zakręciło w głowie, że musieliśmy usiąść na jakieś pół godziny, bo już było nam tak niedobrze. Mnie tak głowa bolała, myślałam, że zwymiotuję, ale teraz już jest mi lepiej i za chwilę idziemy dalej na kolejne rollercoastery, ale naprawdę jak mi się podoba, jest super. Jest już następny dzień, jestem w domu. Wróciłam o czwartej trzydzieści chyba i zanim się umyłam i poszłam spać, to była już po piątej, a spałam, uwaga, do piętnastej trzydzieści, więc jakieś dziesięć godzin i jak się obudziłam, to nie wiedziałam, co się dzieje. Myślałam, że jest dziesiąta, patrzę na zegarek, piętnasta, także cały dzień mi uciekł. Myślałam, że porobię parę rzeczy, bo i tak do szkoły bym nie poszła, wiadomo, trzeba było odespać, ale myślałam, że trochę krócej będę spała. W autokarze też niby spałam, ale to nie jest to samo, tam jest niewygodnie i jednak tak co chwilę się człowiek budzi, bo jest trochę też hałas. Wracając z Energylandii się zatrzymaliśmy jeszcze w Częstochowie i poszliśmy do kościoła na Jasnej Górze, na ten apel jasnogórski i jeszcze pozwiedzaliśmy trochę kościół. Stwierdziłam, że jest bardzo ładny jako taki zabytek. A w Energylandii było super, nie było żadnych kolejek, bo oprócz nas tam było naprawdę niewiele osób i do wszystkiego mogliśmy od razu podchodzić, nie musieliśmy na nic czekać, bo wiem, że zwykle do Hyperiona się czeka jakieś półtorej godziny nawet, a my nie czekaliśmy nawet pięć minut. Najlepsza była zdecydowanie Zadra. Jeżeli ktoś był, to wie, o co chodzi. To jest taka drewniana kolejka, że jak wjeżdżacie, to słyszycie, jak ona się cała trzęsie, A potem jest nagle taki pionowy spadek w dół. To było moje ulubione i na to poszłam z cztery razy. Mieliśmy osiem godzin, to było bardzo dużo czasu, dlatego na wszystkie kolejki poszliśmy po kilka razy. Także jestem bardzo zadowolona z wyjazdu i polecam Energylandię. Moje oczekiwania zostały spełnione, wszystko mi się podobało. A teraz lecę na tańce, bo mam za chwilę trening i będę już kończyć tego vloga, także dziękuję Wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!